Szef siedzi już na robocie o tej porze, no coś podobnego, żeby tak nie szanować swojego czasu i do pracy przychodzić. Tam z tyłu coś, nic. Nothing. Nothing, my friends. Gdzie kolega Piotrek zagraniczny jest? Mamy go. Nikt się nam się nie zgubił jeszcze. Dopiero tu jesteśmy godzinę, dlatego <laughs> nikt się jeszcze nie zgubił. To się oczywiście jeszcze zmieni, bo co chwila ktoś się gubi w tych ilościach samochodów, nigdy nie wiemy, gdzie kto jest. A często, a czy, halo? A często tak zwanego pola brak. Pole, pole. Jak śpiewają Golce. Pozdrawiam Łukasza Golca, mojego kumpla z siłki. Łukasz takie rzeczy na siłowni robi pod okiem trenera, że sobie Państwo sprawy nie zdają. To jest ta taka dziesiąty, jedenasty rok, Janka. dziesiąty, jedenasty. dwunasty nawet, no. Może kosztować siedem osiem tysięcy, ale to już lepsze tamte Fordy w piętnastym. Biorąc pod uwagę, że w napędach jeszcze jest. Piękne to Audi, Passat jeszcze piękniejszy. Kolekcja Automatic w R S-ie, gładki beton w R S-ie, Passat w R C. I tam takie różne jakieś zbajeżone sytuacje. Jeden, dwa, jeden się zgubił, facet, chwileczkę. Jeden się zgubił, którego nie ma? Słup. Kogo nie ma? Kto się zgubił? Andrzeja nie ma.
Czy ten biały Kodiaq, załóżmy te dziewiętnaste roczniki tych Kodiaqów, jakie one cena mogą chodzić?
Tak jest.
Tamten był akurat Klement.
Teraz wam pokażę na lawecie, jakiego kupiliśmy za siedemnaście i pół w dziewiętnastym roku, ale w benzynie. Bo Paweł na nas chyba czeka, opakuje teraz te samochody. Dla porównania. I zobaczycie, co kosztuje siedemnaście i pół.
Guten Morgen. Ten ładny. Patrzyłeś? Panoramka.
Nowe światła.
Skóra. Skóra, nowa lampa.
A, to już jest dawno.
No i co z tego? Jak jest dobra, dobry pieniądz? Pokażcie mi tą skazę.
No ale może bardziej tanio i co zrobić.
Ileż tej skazy tam jest? Gdzie ta skaza? Faktycznie jest skaza, no. Trzeba by zrobić drzwi. Ale zobacz na skórę. Panowie, kwestia pieniądza. Zawsze powtarzam.
I to jest nowa buda, nie?
I tu jest kamera. osiemnasty, osiemnasty, osiemnasty rok kamera.
I czujniki ma. Tam też?
Jak całe poobijany, to nie bierzemy, no.
A, yy, ram, wjechał na
Zapytam, ile kosztuje, co ma przebiegu, bo ma otwarte nawet. Halo? Że co?
osiemnasty?
Widzę ósemkę.
Ósemka.
Tempomat z radarem. Niezmordowany. Siedzenie grzane. Trzy elementy trzeba by zrobić, nie? Ten próg dużo jest?
Próg i no jestem tutaj.
Próg jest cały wgnieciony, przynajmniej tył, to dobrze się łatwo to robi. Ale ma kamerę, ma panoramę, ma parktroniki, ma full L E D lampy. Zapytam, co kosztuje. I czy to jest diesel w ogóle? piętnaście i pół, mówi, że dziewiętnasty rok. A tamten dwudziesty kosztował osiemnaście?
siedemnaście, dziewiętnaście, osiemnaście.
osiemnaście, no. No nic, to lecimy dalej. Lecimy dalej. Tu coś widzieliśmy?
No jest dalej tą stalówka.
Kto ten?
Tiguanek tamten, ale to nie wiem, czy to benzyna, czy diesel, nie?
A, Tiguanek. Zegarów nie widać? Stalówka. Czasami gdzieś tu jakaś... Czasami, ale wypasiona wersja, martwe pole jest. Radar jest, dieselek jest. dziewiętnasty rok jest.
Chyba czternasty.
Co jest?
Chyba czternasty chyba, albo dwudziesty czwarty.
dwudziesty czwarty bardziej. Ceny nie znamy. Sam parkuje. Tu jakaś ryska obok samoparkownika, nie zmieścił się. Często pod budkami mają te alufelgi wyjęte, żeby nie pachniało nieelegancko w środku. A no to ciekawa rzecz jest.
Napęd na cztery.
Zobacz tą Skodę obok. Szyba pęknięta. Szyba pęknięta.
No, coś tam dojrzy.
Ta jest chyba za nowa. Zero, dwudziesty rok.
Tam dojrzy.
Jak dojrzał, to biegniemy. Jak dojrzał, to biegniemy za nim. Coś tam dostrzegłem.
A tam daleko taka Skoda, to by mogła chodzić.
No w automaciku na takiej lampce już po siedemnastym to,
Dobrze.
to i całkiem fajne auto.
To jest ten, ten sam model. Z tym przodem. Hallo Boss. Alles gut?
Alles Gute, alles Gute bei dir.
Dankeschön, auch. Diese, welche Motor? zwei Liter Diesel?
Zwei Liter Diesel.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.